W ubiegły weekend mieszkańcy Lęborka pożegnali lato dwa tysiące dwunastego nie tak do końca tradycyjną imprezą plenerową. Wprowadzonych zostało kilka nowości, które były wielkim zaskoczeniem, ale najprawdopodobniej wpiszą się w kalendarium miasta.
Dzisiaj impreza nazywa się Zakończenie lata, ale lata oczywiście jeszcze nie kończymy. Kończą się co najwyżej wakacje trochę. To jest tradycyjna lęborska impreza, która odbywa się w ostatnią sobotę sierpnia. Dzisiaj też przy okazji tej imprezy zorganizowany jest również pchli targ przy pomocy lotu Ziemia Lęborska. A jeśli chodzi o nowum, to co dzisiaj pierwszy raz pokaz orkiestr dętych. Przyjechało siedem orkiestr. Organizujemy pierwszy raz taką imprezę. I w związku z tym też dla nas było to coś nowego, trochę stresu, jak to, jak to się wszystko uda. A jeśli chodzi o, o scenę, to taka trochę różnorodność, jeśli chodzi o rodzaje muzyki, bo słuchaliśmy muzyki latynoskiej. W tej chwili gra kwartet smyczkowy, który muzykę poważną gra trochę mniej poważnie.
Lęborczanie w trakcie sobotniej imprezy oprócz nacieszenia ucha i duszy rozmaitymi melodiami mogli także dokonać zakupu rzeczy, które innym były już niepotrzebne. To za sprawą pchlego targu, który królował na ulicy Staromiejskiej. Grono około pięćdziesięciu wystawców nieodpłatnie mogło wystawić się w trakcie tegorocznej imprezy. Staromiejska zapełniona była licznymi stoiskami, począwszy od starej porcelany, miedzianych dzbanków, płyt winylowych, a skończywszy na biżuterii wykonanej metodą handmade. Natomiast przed wieczornym koncertem publiczność skutecznie rozbawił do łez kabaret Nowaki w składzie Adrianna Borek, Tomasz Marciniak oraz Kamil Piruk.
No wreszcie.
Już, już se siadam, już se przyszło.
Proszę mi powiedzieć, ile lat pani pracuje w tym banku?
No tak z piętnaście.
Proszę mi nie przerywać.
Ale tak tylko...
No właśnie. Pani tylko to, tylko tamto, a na dywaniku pani u mnie jeszcze nie była.
No bo Krysia cały czas biurko zajmuje.
Bo Krysia na dywaniku nie może. Ziu. Właśnie przez takie gadanie tyle awansów musiałem pani cofnąć. I widać kolejny panią też ominie.
No ale ja się staram przecież.
Mniej mówić, więcej robić. Mam dla pani wspaniałą informację. Dzisiaj też zostaniemy po godzinach. <laughs> Żartowałem. Pani zostanie po godzinach.
E, e, e. Ale... Ale... Bo... Ale... Bo, e... Ale co jest, kurwa?
I dlaczego pani nic nie zagadała do klienta?
No miał takie krótkie łapki.
Aha, bo wy remont zrobiliście! Kurde, się w ogóle nie pokapowałem. No, to ten, to, to jest napad, nie? No.
Ja pierdziu, naprawdę? Czyli co? Teraz mnie pan tutaj weźmie, położy mnie pan tutaj na tym biureczku, mnie pan pociągnie tą moją garsonierę, mnie pan zmechaci Pod lewą pachą?
Yy, yy, wolałbym nie.
Oj, szkoda. I pompony opadły.
Gwiazdą wieczornego koncertu był Szymon Wydra i zespół Carpe Diem, który w tym roku obchodzi swoje dwudziestolecie.
Witam serdecznie, mówi Szymon Wydra, zespół Carpe Diem. E, moi kochani, telewizja Lębork News to taka telewizja, która na co dzień jest z muzyką na ty, a więc i wy bądźcie codziennie z telewizją Lębork News, oczywiście. I niech Carpe Diem również zawsze będzie z wami.
Swoje sukcesy ekipa zawdzięcza ciągłej pracy, a dla fanów przygotowywana jest nowa płyta, która ujrzy światło dzienne już w przyszłym roku.
W wakacje nie mieliśmy wakacji, no i odpukać, oby tak było zawsze. Już od kilkunastu ładnych lat mamy naprawdę dużo do roboty, kiedy jest sezon koncertowy. Na szczęście telefon dzwoni. Na nasze szczęście mamy dowody sympatii z wielu stron kraju, więc wniosek, że jesteśmy ludziom potrzebni i, i to się dla nas najbardziej liczy. Dlatego oprócz koncertów teraz bardzo mocno jesteśmy zakorzenieni w naszym nowo wybudowanym studiu nagrań. I, I co? I mam nadzieję, że to, co tam powstaje, to, co tam już jest właściwie rejestrowane, niedługo Polska usłyszy, być może na początku przyszłego roku. Więc yy, trzymajcie kciuki, bądźcie z nami, tak jak my zawsze również jesteśmy z wami.